Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Obiadek, obiadek ugotować trzeba. Obiadek, obiadek ugotować trzeba. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. A dzisiaj na obiad usmażę rybę morszczuka. Tutaj mam rozmrożonego morszczuka, ponieważ wcześniej był zamrożony. O, takie dwa kawałki morszczuka. Zamrożone były, teraz się już rozmroziły, są miękkie. I przystęp, przystępuję teraz do smażenia morszczuka. Ale zanim go położę na patelnię, tutaj jest patelnia już przygotowana z tłuszczem. Yy, wpierw jajka wezmę, odbiję i tutaj obtoczę bułką tartą i z tą panierką będę smażyć morszczuka. Czyli wpierw się biorę za wybijanie tych jajek ze skorupek do talerzyka i następnie obtaczam mąką, bułką tartą rybę i smażę. Ryba, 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 morszczuk, ryba. Pyszna ryba, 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 na obiad pyszna ryba. Ryba, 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 bardzo pyszna ryba. Na obiad będzie, będzie ryba, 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 ryba. Ryba, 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 pyszna ryba. Tak, przystępuję do odbijania jajek. La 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 la. La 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 la. Okej. Teraz trzeba po prostu je, te jajka rozmieszać, rozbełtać. O, tak. Ryba, ryba, rybka, bardzo fajna ryba. Rybka, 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 rybka. Tak. Tutaj już o, rozbełtałem jajko. Elegancko jest tak rozmieszane, rozbełtane, żeby po prostu było połączone białko z żółtkiem. Elegancko już jest połączone.
O, już jest. Dobrze. Teraz biorę. Tutaj sobie na stół położę. I co teraz jeszcze potrzebuję? Teraz jeszcze będę potrzebować bułkę tartą mam, jajko mam. Trochę mąki. O, luksusowa mąka elegancka. I tą rybę, na tą rybę daję trochę, obtaczam ją tą mąką. Mąka, mąka luksusowa, pyszna, fajna mąka. O tak, ze wszystkich stron obtaczam ją, tą rybę, tą mąką, a następnie daję do tego rozmieszanego jajka. O, tak elegancko musi się ze wszystkich stron po prostu to jajko do ryby przylepić. I teraz elegancko daję do bułki tartej. I też ze wszystkich stron obtaczam tą bułką tartą. O, jeszcze można tak posypać z góry, klepnąć, żeby po prostu jak najwięcej tej bułki tartej się przylepiło. I następny kawałek ryby, znowu to samo. Znowu biorę, o, i elegancko maczam ze wszystkich stron, dokładnie. I znowu daję do tej bułki tartej. I znowu ze wszystkich stron elegancko obtaczam. Czyli można powiedzieć, że już właściwie można kłaść rybę na patelnię, ale można drugi raz obtoczyć. Będzie grubsza ta obtoczka, czyli znowu na już tą rybę raz zapanierowaną, jeszcze drugi raz. Znowu elegancko obtaczamy i znowu, i znowu, i znowu wkładamy do bułki tartej i znowu tutaj ze wszystkich stron po prostu dokładnie, o tak. I to samo z tym drugim kawałkiem, znowu tej dużo tego jajka ze wszystkich stron i znowu tutaj kładziemy i jeszcze możemy dosypać tej bułki tartej, o, Żeby tej bułki tartej było dużo. To już do mycia. Ręce sobie umyję i będę kłaść rybę na patelnię. Włączam już tutaj sobie, żeby już się tutaj grzało. Ja teraz umyję szybko ręce, naczynia i przystępuję do smażenia rybki. Rybka, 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 super fajna rybka. Rybka, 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 rybka jest bardzo smaczna na obiad. Rybka morszczuk. I teraz na gorący tłuszcz kładę rybkę. O, rybka, rybka, rybka. Super fajna rybka. Rybka, rybka, rybka. Rybka, pyszna rybka. La, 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 la. La, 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 la. Dobrze. Już jest tłuszcz gorący. Kładę jedno i drugie i niech się smaży. To już mogę dać y, do mycia. A ja teraz tutaj będę y, kontrolować, żeby się elegancko rybka smażyła. Rybka, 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 rybka się już smaży. Smaży, smaży, smaży się. Rybka, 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 rybka morszczuk. La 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 la, la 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 la. Rybka, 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 rybka się smaży. Hej, hej, rybka, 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 rybka się smaży. Rybka, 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 rybka się smaży. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. O, teraz już trzeba rybkę przełożyć, odwrócić na drugą stronę, bo z tej strony już się pięknie podsmażyła. La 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 la, rybka, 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 rybka smaży się, rybka smaży się. Tak, rybka już się pięknie podsmażyła i zaraz będzie gotowa do jedzenia. Zaraz będę ją ściągać z patelni na talerz i będę degustować, jak smakuje.
Rybka, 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 już jest gotowa, już jest gotowa, do zjedzenia już jest. Tak, rybka już jest gotowa do zjedzenia, pięknie podsmażona ze wszystkich stron. Tutaj mam widelec, biorę rybkę i daję po prostu ją na talerz. Jeden kawałek w zupełności wystarczy, a drugi kawałek będzie, no, potem, na później. Tak. No i teraz skosztuję, jak ta rybka smakuje. Tak jak widać, jest ze wszystkich stron wysmażona. I tu z boku też podsmażyłem, i z góry, i z dołu, i z jednego z boku, i z drugiego boku. Także jest wysmażona dosłownie ze wszystkich stron, jest elegancko wysmażona. Panierka fajnie się trzyma. Oczywiście do jedzenia ryby będę potrzebował dwa widelce, także jeszcze jeden widelec dokładam. No i już mam tutaj przygotowane na stole do jedzenia i teraz będę degustować, jak rybka smakuje. La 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 la. Rybka, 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 super pyszna rybka, super pyszna rybka, rybka morszczuk. Ryba, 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 na obiad ryba. Ryba, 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 na obiad ryba. Ryba, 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 na obiad ryba. Na obiad ryba jest już gotowa. Na obiad ryba jest już gotowa. Tak, więc teraz nadeszła chwila prawdy. Zaraz się okaże, jak ta ryba smakuje, jak jest w środku, czy jest w środku dopieczona. Wszystko się okaże. I teraz przystępuję do degustacji ryby. Oczywiście, tak jak zawsze, rybę można jeść i z chlebem, i z bułką, z kartoflami, z makaronem, z ryżem, z kaszą, ze wszystkim, co się chce, albo z sałatką, albo z surówką. Na, najprzeróżniejsze dodatki do ryby mogą być. Przystępuję do... Wpierw muszę rybę, o, tak jakby rozpołowić na pół.
Rozpołowiłem rybę na pół i teraz bardzo ważna rzecz to jest po prostu wyjąć z tej ryby właśnie te, ten kręgosłup, te ości, no bo niepotrzebne. Ości już do wyrzucenia, a ja teraz będę degustować rybkę, jak smakuje. Oczywiście przy jedzeniu ryby zawsze trzeba pamiętać, że każda ryba ma po prostu ości, no i na te ości trzeba uważać, żeby przypadkiem ości nie połknąć. Także trzeba tak, no tak po prostu patrzeć się, czy nie ma gdzieś tutaj ości. Ja tu ości nie widzę w tym kawałku, więc mogę go spokojnie sobie zdegustować i zaraz się okaże, jak jest yy, usmażona. Dobrze, dobrze usmażona. Mhm. Jest w środku elegancko usmażona. O, tutaj jest ość. Jak widzimy jakąś ość, to po prostu od razu trzeba ją wyjąć i, i z głowy. I znowu następny kawałek ryby. Mm. I bardzo dobra. Mhm. Przepyszna ryba. Jeść oczywiście można dwoma widelcami. No tak. Przepyszna. Polecam wszystkim smażoną rybę morszczuka. Polecam. Na razie. Na razie. Cześć! No i nie zapominajmy oczywiście o tym, że można jeść tą panierkę. O, tutaj jest ta panierka. O.
Też bardzo fajnie smakuje tenże. I tą skórę z panierką, i, i rybę. Wszystko razem można jeść i smakuje pysznie. Pozdrawiam wszystkich. Na razie. Cześć. Goodbye. Mm. Mm. Wyśmienite, przepyszne. Pozdrawiam, na razie. Cześć.